Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was zgodnie z obietnicą na moje czerwcowe inspiracje i gadżety, czyli te takie ulubione rzeczy, które nie należą do kategorii kosmetycznych, a jednak o których chciałabym Wam opowiedzieć. Zaczniemy może jak zawsze od rzeczy, które fizycznie mogę Wam pokazać, a przejdziemy później do tych takich, o których tylko Wam opowiadam. Więc jeżeli chodzi o przedmioty, zacznę od świecy i zdziwię Was, bo tym razem nie pokażę Wam ani żadnej świecy z Yankee, ani nie pokażę Wam też żadnej świecy z Bath & Body Works, a pokażę Wam świeczkę z Biedronki. Tak, ja też mam takie tańsze świeczki. Zresztą do tych świeczek przekonałam się dzięki Wam, dlatego że Wy mi o nich opowiadaliście. I to jest ta o zapachu owoców leśnych i to jest chyba z tych wszystkich, które ja testowałam z Biedronki, świeca, która najmocniej i najbardziej intensywnie pachnie. Oprócz tego wypaliłam już świecę w całości, tą świecę pomarańcza i wanilia. Ona również dosyć intensywnie pachniała, jak na świecę za 5 zł, jednakże nie pachniała aż tak intensywnie, jak pachnie ta. I mam też jeszcze zieloną herbatę, która jest chyba z tych wszystkich trzech świec najsłabsza. Jedyne, co jest takie trochę denerwujące w tych świecach, to to, że one się tak dosyć nierównomiernie wypalają i zostaje nam tutaj, tak jak widzicie, taki brzeg. O, nawet kawałek tego spadło. Nieważne. Zostaje nam tutaj taki brzeg, który na tym etapie dosyć nieestetycznie wygląda, natomiast on potem, im bardziej świeca się pali, on schodzi na dół, schodzi na dół i pod sam koniec już dosyć duża część również tego pozostałego brzegu się wypala, więc to nie jest do końca takie złe, ale jednak taka moja mała estetyczna fobia, że jestem przyzwyczajona do tego, że świeca się spala równomiernie, idealnie i zostaje taka gładka powierzchnia, ale uważam, że za 5 zł to są fantastyczne świece. Ja absolutnie nie jestem zwolenniczką świec z Ikei, bo one fajnie pachną i ładnie wyglądają, tylko kiedy przybliżymy do nich nos, kiedy są niezapalone. W trakcie palenia ja absolutnie, nawet mając tak małą powierzchnię pokoju, jaką mam teraz, nie czuję nic w przypadku tych świec, więc moim zdaniem one się kompletnie nie opłaca i nikt mi nie powie, że woli sobie kupić świecę z Ikei zamiast normalnej pachnącej świecy. Znaczy, no może wy coś tam czujecie, <laughs> ja po prostu nie czuję. Natomiast w przypadku tych faktycznie ten zapach czuć i to jest chyba najważniejsze. Następna rzecz, która była bardzo intensywnie użytkowana przeze mnie w tym miesiącu, to jest neonowa torebka z Primarka. Przyszły ciepłe dni i ja nigdy nie byłam jakoś bardzo za neonami i to jest taki mój eksperyment, ale wyjątkowo dobrze się w niej czuję. Ona nie jest bardzo duża, ani też bardzo mała. Ma długi pasek, więc nosi się ją jak listonoszkę i jest dzięki temu bardzo wygodna.
Trochę się brudzi, bo to trzeba przyznać, ale to nie jest dla mnie jakiś straszny minus. Bardzo lubiłam jej używać w tym miesiącu i tak naprawdę nosiłam ją prawie non-stop, bo ożywia każdy jakiś tam smutny i mało kolorowy strój, dodaje mu takiego właśnie kopa i pazura. A jeżeli jesteśmy już przy akcesoriach, to chciałam wam też opowiedzieć o bransoletkach, które uwielbiam nosić, co pewnie zauważyliście w moich filmach. I mam tutaj na myśli bransoletki z koralików. Tutaj mam tak naprawdę bransoletki na ręce dzisiaj z trzech źródeł i każde z tych źródeł reprezentuje troszeczkę inny styl, pomimo że to wszystko są koraliki. Opowiem Wam o takim może najpierw moim najnowszym odkryciu, o którym Wam jeszcze nigdy nie mówiłam, i to są lisie skarby. Od Lisich Skarbów mam tą pierwszą bransoletkę, która jest pleciona w taki dosyć specyficzny sposób, bo to są takie drobniusieńkie koraliki połączone w jedną całość i właśnie w taką żmijkę. Ja, ponieważ one normalnie, te bransoletki są robione na takich z takimi tutaj metalowymi zaczepami i na karabinek na przykład, natomiast ja, ponieważ mam wieczne problemy z tym, że mam uczulenie od sztucznej biżuterii, od jakichś tam metalowych elementów, wolałam nie ryzykować i specjalnie dla mnie została zrobiona wersja taka z takimi sznureczkami zaciskowymi i tutaj to zapięcie jest zrobione tym splotem makramowym, o którym chociażby ja robiłam też nawet film, mam go na swoim kanale. Druga bransoletka, którą mam też od Lisich Skarbów, to jest ta tutaj. To jest to, co mi się w niej strasznie podoba, to jest kolor tych koralików, bo on jest taki dosyć unikalny, tak jak u tych wszystkich, bo jest bardzo dużo teraz osób, które robią te koralikowe bransoletki. Natomiast nigdzie jeszcze nie widziałam właśnie takich opalizujących koralików. Może źle szukałam, może nie, w każdym razie te urzekły mnie niesamowicie i są przepiękne. I tutaj to jest po prostu tylko bransoletka z koralików, nie ma na niej żadnych zawieszek. Ta obok, którą macie, to jest nowość od Goti, którą ja też niesamowicie lubię, ponieważ ona jest taka troszeczkę właśnie połączeniem stylu bransoletek Lilu, które jak wiecie uwielbiam, i właśnie tych koralikowych. I ja sobie tutaj wybrałam tradycyjnie mój kolor, czyli taki <laughs> turkus, i dlatego mam zawieszkę w kształcie takiego kwiatuszka z wygrawerowanym napisem Goti. No i trzecie źródło, o którym Wam już kilka razy mówiłam przy okazji outfitów, to jest Evanova i tutaj mam bransoletkę taką czarną z fragmentem, który jest zrobiony z takich białych koralików, więc ona nie jest jednokolorowa, tylko ma w sobie też właśnie coś takiego dodatkowego. I ja sobie właśnie bardzo lubię je nosić w takich dużych ilościach, ponieważ no dzisiaj to mam tak troszeczkę przesadziłam z tą biżuterią. Ale co tam, to tylko tak w zasadzie pewnie bym nie założyła tych bransoletek, gdyby nie film, więc pomińmy to. Normalnie, jeżeli noszę bransoletki, to nie noszę już niczego na szyi.
No i kolczyki też ostatnio, tak jak Wam mówiłam, noszę raczej krótkie. To są najdłuższe wiszące kolczyki, jakie noszę. Przeważnie są to jakieś tam wkręty. No i jeżeli jesteśmy też przy biżuterii, to chciałabym Wam też powiedzieć kilka <laughs> słów o tej obrączce, o którą jest tak bardzo dużo pytań. Wszyscy się mnie pytają, czy wyszłam za mąż. Nie, nie wyszłam za mąż. W najbliższym czasie raczej nie planuję wychodzić za mąż. Natomiast to jest obrączka, którą ja sobie kupiłam przy okazji którejś wizyty Ewy, jak byłyśmy w Galerii Mokotów. To jest obrączka z dyrbegkern. Ja teraz chyba dojrzewam i zaczęłam tak w tym wieku późno, co nie, no ale lepiej późno niż wcale. I zaczęłam gustować w złocie, jeżeli chodzi o biżuterię, co mi się wcześniej nie zdarzało. Ja byłam tylko tak wiecznie nastawiona srebro, srebro i nic poza tym. A teraz właśnie spodobało mi się złoto i chciałam taki jeden konkretny złoty element, dlatego że chcę nosić jedną rzecz, jeżeli chodzi o palce. Nie chcę nosić miliona pierścionków, tak jak to było kiedyś, tylko jeden konkretny i właśnie zdecydowałam się zainwestować w taką obrączkę i bardzo ją lubię. Jest dosyć taka wyraźna, ale nie jest przesadzona i strasznie mi się podoba. Tak więc to by było to, jeżeli chodzi o biżuterię i takie fizyczne rzeczy. Natomiast przejdźmy teraz do tych takich inspiracji kulturalnych, popkulturalnych powiedzmy. Jeżeli chodzi o film, to w tym miesiącu chciałabym Wam opowiedzieć o Intruzie. To jest oczywiście film nakręcony na podstawie książki Stephenie Meyer, czyli tej, która jest odpowiedzialna za sagę Zmierzch. Ja przyznam Wam się szczerze, że książki nie czytałam. I to jest jeden, jedyny raz, kiedy ja się zdecydowałam obejrzeć film teraz tak w pełni świadomie, zanim przeczytam książkę. I raczej pewnie po książkę nie siądę, nie sięgnę, nie siądę, nie sięgnę, <laughs> dlatego że wtedy film przestanie mi się podobać, bo tak zwykle jest, a film podobał mi się niesamowicie na początku, ponieważ kompletnie nie wiedziałam, o czym on jest, nie znałam fabuły, nie wiedziałam, co tam się będzie działo, to tak byłam dosyć sceptycznie nastawiona i nie mogłam za bardzo ogarnąć, o co chodzi z tym wszczepianiem jakiejś duszy, jacyś kosmici, w ogóle dziwne to dla mnie było. Natomiast potem się bardzo wkręciłam. Historia oczywiście jest o dużym zabarwieniu takim romansowym, ale nie jest to aż tak duże jak w przypadku <laughs> Zmierzchu i wydaje mi się, że troszeczkę mniej kiczowate. No, powiem Wam szczerze, naprawdę film bardzo mi się spodobał. Nie wiem, jakbym na niego zareagowała, gdybym najpierw przeczytała książkę, ale na chwilę obecną jest tak, że to jest film, który w zasadzie najmilej wspominam z tych, które oglądałam w czerwcu.
I jeżeli chodzi o muzykę, to tutaj mam jednego konkretnego faworyta i myślę, że wiele z Was się ze mną zgodzi. To jest najnowsza płyta i pierwsza tak naprawdę płyta Dawida Podsiadło, czyli chłopaka, który wygrał X Factora, poprzednią edycję. I powiem Wam szczerze, że ja wiedziałam, że z tego wyjdzie coś dobrego, ale nie wiedziałam, że aż tak. Naprawdę niesamowicie są to piosenki w moim klimacie, ponieważ to nie jest taka muzyka, taka umpa umpa i nie wiadomo co, nie jest to też taki kiczowaty polski pop, którego jest mnóstwo i wszędzie, który przyjemnie się słucha z radia jadąc samochodem, ale nic poza tym. To jest taka muzyka, przy której można się wyciszyć, są takie kawałki melancholijne. Jest też jeden kawałek, który jest taki bardziej energetyczny, czyli trójkąty i kwadraty, które tak naprawdę jakby promują całą płytę Dawida, ale jeżeli chcecie sobie posłuchać, to ja Wam nie wiem, czy Wam zostawię linka, bo nie wiem, czy potrafię. Ja generalnie słucham tej płyty w większości na Spotify, czyli na aplikacji, o której Wam już opowiadałam w ulubieńcach kilka miesięcy temu, więc poszukajcie jej sobie na Spotify, gdzie możecie całkiem za darmo całą płytę przesłuchać od deski do deski i przekonać się właśnie, czy to są Wasze klimaty, czy nie. Tak więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje i gadżety z czerwca. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś fajne rekomendacje dla mnie, właśnie jeżeli chodzi o te takie elementy popkulturowe typu filmy, książki i muzyka, chociaż z książkami oczywiście dalej mam zastój i coś nie mogę przysiąść, żeby podokańczać to, co zaczęłam. Ale jednak mimo wszystko bardzo chętnie Wasze sugestie poczytam i może czegoś ciekawego zaczerpnę i może na przykład mi ten zastój w książkach minie. Tak więc czekam na wasze komentarze na dole, a dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!